Siema, z tej strony AdamX, a to kolejny odcinek z Clash Royale. Bardzo miło przyjęła się ta seria. Jak widzicie, wbiłem Challengera dwójkę i ogólnie tak. Pokażę wam szybko mój deck. Tyle legend tutaj, taki mam deck. I dzisiaj nie opening, nie 2 na 2, nie friendly battle, tylko klasyczny battle. Good luck, thanks, good luck. Dobra, tak na początku luźno sobie Goblin Barrela postawimy. Oj. Spodziewałem się tego, ale też mam nadal 10 eliksira, więc nie straciłem za dużo. Ale dobra, Lumberjack. Oh no. Dobra, zrobię taki. Okej, dobrze wyszło, tylko jeszcze tego pana trzeba. Dobra, Szkieleton Armii. Wiem, że to nie jest karta wytyczna tego pana, ale jest dobra. O nie, nie lubię. Nie. Mam egzekutora, ale na razie mam go na siódmym, więc po prostu korzystam z Wizarda. Poza tym Wizard jest bardzo fajną kartą. No, widzicie, pokonał egzekutora. No i znowu to zrobił. Kurczę. Dobra, ja mam przewagę póki co. Więc jest git. <laughs> Dobra, z grubej rury. Mega Knight. Mam na wszelki wypadek zapa. Ojej. Troszeczkę się tego bałem. Chyba wiem, jak to rozegram. Tak. I tak. O nie. Dobra, zdążyłem. Jakimś cudem. Ja nie mogę, jaki fart. Dobra, no. Nie dziwię się, stary, że się wściekasz. Ponieważ w ogóle, czy chcecie z Brickfanem, żebym nagrał, bo my się zastanawiamy razem z nim. I ogólnie, jeżeli byście chcieli, to ja do niego napiszę lub on do mnie, bo on też na odcinku coś o tym wspominał. No i tak. No nie wierzę. Łapię się na to cały czas. O tak i tak. Pięknie, pięknie. Dobra. Ale długa strasznie runda. Tak jakby się powtarza, no nie takie same sytuacje są. No i on mi teraz pewnie arrowkami dojedzie. No kto by się spodziewał. Dobra, ale no przeważamy, przeważamy. 18 sekund do końca Pierwszej części, można tak to określić. Dobra, no, mamy to wygrać. Pewnie dwie rundki sobie zagramy, tak mi się wydaje, ale chociaż jeżeli ta będzie taka długa, to jeszcze się zastanowię, bo no bardzo długo już trwa. Nie dojdzie, dobra. Kurczę, no. No niezły mecz, niezły. Muszę to przyznać. Drugi, znaczy długi, trudny. Dobra. Bum. No, tak miało być, no. Tak miało być widocznie. Troszkę źle postąpiłem. <gasps> Jezu, nie trafiłem! Shit! Sorry, bo ja tak nie patrzyłem. Znaczy nie wiem, co tam się stało. Kurde, porobił mnie typ, porobił. Chociaż w sumie może. Nie, nie uderz, nie uderz, nie uderz. Jest! Boże, jaki fart. Oh my god, ile trwa już ta runda. Ej, najdłuższa, jaką dziś grałem. Ale co tu się odwala? Muszę wytrzymać 50 sekund. Dobra. O tak. No. No, no, no. To się nie może tak skończyć. Nie, nie może się tak skończyć. Dobra. O Jezu. Ale no, masakra jest ta runda. Masakra. 30 sekund. Lumber Jacek. Nie mogę. Koniec. Kto wygrał? Jest! Oh my god, jaki... Ej, najlepszy, a zarazem najbardziej taki nerwowy mecz, jaki dziś grałem. Odbieramy sobie oczywiście 5000 golda. Dziękuję bardzo.